Cześć wszystkim, witam Was w nowym filmiku na moim kanale. Nie było mnie przez cały miesiąc, ale miałam taki troszeczkę zastój czytelniczy. Czytałam troszeczkę mniej, niż się spodziewałam. Też nie miałam zbytnio czasu nagrywać, gdyż tutaj pochłonęły mnie sprawy związane z domem i z innymi obowiązkami. Ale musiałam wrócić, gdyż mam tyle nowych książek, że nie wiem, kiedy Wam je pokażę. Wybrałam, wydaje mi się, takie najciekawsze w tym momencie dla mnie propozycje i zaraz Wam je przedstawię. Tutaj mam wszystko w tej kiczowatej torbie. Tego jest naprawdę sporo, nie wiem, 20-30 pozycji, ale naprawdę wydaje mi się, że są one warte przedstawienia ich. A resztę książek może Wam pokażę pod koniec miesiąca, ojejku, lub w przyszłym miesiącu. Dobra, odkładam to, bo ciężkie. Przyjdę do Was także z podsumowaniem czytelniczym stycznia oraz nowym projektem na luty. A może także zrobimy podsumowanie z mamą całego zeszłego roku. Zobaczę, jak to będzie z czasem. Teraz wracam do Poznania na 2 dni, gdzie będę miała ładną ściankę do nagrywania. Tutaj to jest trochę taka improwizacja. Tak więc bez dłuższego przeciągania zaczynajmy. Zacznę od książki, za którą złapałam od razu, jak te książki do mnie przyszły. Jestem już, a dokładnie wczoraj, jestem już na 65. stronie i są to Współlokatorzy. Jest to dość głośna książka na chwilę obecną. Dostała tam jakieś nominacje, Oscary, nie wiem, nie pamiętam dokładnie. W każdym razie mówi o... Mamy tutaj dwie postacie. Jest to obyczajówka, romans, coś takiego, ale trochę dla starszych, wydaje mi się, patrząc po języku. Nie jest to taki typowo język młodzieżowy, do jakiego przywykłam w typowych młodzieżówkach, więc prawdopodobnie będzie to taka książka 18+. Nie wiem jeszcze, czy są tam jakieś sceny takie niezbyt dozwolone dla młodszych, zresztą na początku jeszcze nic takiego się nie dzieje. Książka mówi o dwóch bohaterach, Tiffy i Leonie. Tiffy potrzebuje taniego mieszkania, gdyż nie zarabia za dużo, a Leon potrzebuje pieniędzy. I Leon pracuje w szpitalu, z tego co kojarzę jest pielęgniarzem i on pracuje na nocną zmianę, dlatego przychodzi koło 9:00, odsypia, no i po południu wraca z powrotem do pracy. Za to Tiffy pracuje na dzienną zmianę. Leon wstawia ogłoszenie w gazecie, że poszukuje współlokatora, który właśnie będzie pracował na dzienną zmianę do dzielenia tego jego mieszkania. No i Tiffy znajduje to ogłoszenie, decyduje się na to, gdyż jest to centrum Londynu, praktycznie mają się oni nie widzieć, mają się mijać, że kiedy Tiffy jest w pracy, Leon będzie spał tam, jak Leon będzie w pracy, to Tiffy będzie tam spała. Tak więc stają się współlokatorami dzielącymi jedno łóżko, ale mijającymi się. Historia dosyć ciekawa. Nie wiem, czy u nas w Polsce w dzisiejszych czasach ktoś by poszedł na takie rozwiązanie. Tak sobie myślałam, a co jeśli powiedzmy jedna z osób zachoruje i będzie musiała spędzić w domu tydzień, to jednak będą musieli wtedy mieszkać razem. A to mieszkanie nie jest zbyt duże, jest to salon z aneksem kuchennym oraz jedna sypialnia, ale decydują się na takie rozwiązanie i właśnie jestem w momencie, kiedy dziewczyna wprowadza się do tego mieszkania i na razie mam tyle do powiedzenia. Jest to książka dosyć gruba, więc jestem ciekawa, co tutaj się więcej zdarzy. Jest tutaj porównanie do To właśnie miłość i Holiday. Holiday całkiem lubię, widziałam wiele razy, więc mam nadzieję, że to będzie taka przyjemna książka komediowo-obyczajowa. No na początku naprawdę zapowiada się fajnie, lekko się ją czyta, więc na chwilę obecną polecam. Jeżeli mówimy o tej autorce, mam tutaj od razu drugą jej książkę, troszeczkę jak widzicie mniejszą i mniej stron, ma trochę cieńszą. Jest to Zamiana. Mówi to o trzypokoleniowej rodzinie. Córka, mama i wnuczka, ale najistotniejsza jest tutaj córka i wnuczka. Córka pracuje w korporacji, ma przed sobą całe życie, mieszka w mieście. Babcia zaś mieszka na przedmieściach. No i wnuczka dostaje 2 miesiące urlopu, żeby troszkę odpoczęła, ten tryb życia troszeczkę spowolniła i postanawia na 2 miesiące zamienić się z babcią mieszkaniami, życiem. Po prostu przenieść się tam do babci na te 2 miesiące, a babcia do miasta. Ponoć jest to książka równie dobra jak Współlokatorzy. Jest to też obyczajówka z wstawkami komedii, romans, więc zobaczymy, jak pójdą mi Współlokatorzy. Jeśli mi się spodobają, na pewno zabiorę się za tą zamianę. Zajmijmy się teraz tą oto paczuszką. Tutaj mam wszystkie książki nowe, one były z promocji, kosztowały między 10 a 15 zł. I pierwszą książkę, którą tutaj mam, jest książka Ciemna strona. Tutaj z 4 książek 3 są autorki Tarryn Fisher.
I jest to taki mroczny thriller, kryminał. Mówi o 30-letniej reporterce, która zostaje porwana, zamknięta w opuszczonym domu. Z tego, co czytałam, jest to książka, przez którą się płynie bardzo szybko, jednak no, nie zostaje dużo w naszej pamięci, ale bardzo dobry taki kryminał na początek, na rozpoczęcie przygody z tego typu gatunkiem. Bad Mommy, czyli Zła Mama, zapowiada się naprawdę ciekawie. Jest to thriller psychologiczny. Mówi o sąsiedzie, takim trochę psycho sąsiedzie, który zaczyna naśladować swoich sąsiadów, a mianowicie małżeństwo z dzieckiem. Jego dom zaczyna wyglądać identycznie, kupuje podobne meble, zaczyna się identycznie ubierać, po prostu zaczyna zachowywać się jak psychopata i właśnie o tym będzie ta książka, okładka mroczna. Z tego, co czytałam, też bardzo fajnie, przyjemnie się czyta. No i zobaczymy, tej autorki mamy 3 nowe książki, jeżeli będzie ona ciekawa, na pewno zaopatrzymy się więcej. Ostatnia książka tej autorki, Margot. Jest to książka z gatunku literatury młodzieżowej. Mówi o dziewczynie takiej troszeczkę zamkniętej w sobie, na uboczu, nie ma zbyt dobrego kontaktu z rówieśnikami. Jej mama popada w depresję i dziewczyna poznaje chłopaka z sąsiedztwa, który jeździ na wózku inwalidzkim i od tego czasu jej życie się zmienia. Jest to, tak jak powiedziałam, książka przeznaczona dla młodzieży, ale wydaje mi się, że porusza bardzo istotne i trudne tematy, więc na pewno będzie to książka taka, no, z przeznaczeniem, no nie tylko młodzieżowym, ale prawdopodobnie i dla starszych ludzi. Na pewno się za nią zabiorę i Wam oczywiście powiem, czy jest warta przeczytania. Ostatnia książka z tego zamówienia, Jeszcze będziemy szczęśliwi. Jest to także literatura młodzieżowa włoskiego pisarza, to jest jakiś w ogóle włoski bestseller teraz. Mówi o 17-letniej dziewczynie, która jest trochę odizolowana od reszty znajomych, taka bardzo zamknięta w sobie, nie umie odnaleźć się w społeczeństwie. Książka, z tego co patrzyłam, ma dobrą opinię, więc też na pewno się za nią zabiorę. Kolejna książka była zamówiona na OLX-ie. Moja mama była z niej bardzo zadowolona. Powiedziała, że jest to bardzo trudno dostępna, szczególnie w tej okładce. Jest to twarda okładka z obwolutą. Nie wiem dokładnie, o czym jest ta książka, ja raczej za nią nie sięgnę, jest to książka specjalnie dla mojej mamy. To mogę przeczytać, opis nie jest zbyt długi. Poruszająca historia o miłości kobiety, przeciwko której Sprzysiągł się los, przepraszam. W 1979 roku powieść przeniósł na ekran Roman Polański. Jeśli jej nie przeczytam, to na pewno ją obejrzę i porównam z mamą, co było lepsze, książka czy film. Kolejna książka jest to Srebrna Droga. Jest to taki kryminał, thriller dziejący się w Szwecji. O tej książce zbytnio nic nie wiem, także nie czytałam opisu. Okładka taka mroczna, więc przypuszczam, że ta książka też taka będzie. Z tego co wiem, jest ona podzielona na dwie części. W pierwszej części jest historia opisana z dwóch perspektyw, w drugiej części z trzech perspektyw i w sumie tylko tyle się o niej dowiedziałam. Raczej nie będzie to książka, za którą się szybko zabiorę, ale na pewno kiedyś to nastanie. Kolejna książka jest to Pippi Pończoszanka. Moja mama ją zamówiła, żeby trochę wrócić do dzieciństwa, gdyż i ja, i moja mama oglądaliśmy serial, ale za książki nigdy nie czytaliśmy. Jest to, nie wiem, która część, tego co tutaj widzę z tyłu jest więcej części. Może to jest taka pierwsza, bo każda ma podtytuł, przepraszam, to jest tylko Pippi Pończoszanka. Jest króciutka, cieniutka, po prostu dla wspomnienia serialu i zobaczenia, jak w ogóle jest ta książka napisana. Jest to oczywiście literatura dziecięca, duże literki, więc na pewno jeden dzień i będzie skończona. Wiekempatii jest to książka popularno-naukowa, jest to chyba pierwsza książka tego typu, którą chciałabym przeczytać. Przepraszam. Książka ma nam pokazać taką zakorzenioną naturę człowieka do empatii oraz współczucia. Książka oparta jest na badaniach prowadzonych na szympansach oraz kapucynkach. Jeszcze to były jedne małpki, tylko już teraz nie pamiętam. Pawianach, tak. I pawianach, więc jak na książkę popularno-naukową ponoć jest bardzo przystępna, jest dla każdego i jest bardzo dobrze oceniana, więc chciałabym się zabrać za nią jak najszybciej i może czegoś ciekawego się dowiedzieć. Kolejna książka jest to Gambit Królowej. Kto ma Netflixa, pewno kojarzy ten serial. Ja obejrzałam serial i naprawdę mnie wciągnął. Całe, to chyba jest 6 odcinków, bo to jest miniserial. Obejrzałam z chłopakiem w 2 bądź 3 dni. Po prostu serial jest genialny. Nie wiem, jak oni to zrobili, ale tak byliśmy sceptycznie nastawieni. Serial o dziewczynie, która gra w szachy, no nudy. A tu się okazało, wow. Książka opowiada o dziewczynie, która dorasta w domu dziecka i zaczyna grać tam w szachy z dozorcą w piwnicy. Okazuje się, że jest genialna. Może wyobrazić sobie szachownicę, w głowie i tak właśnie ćwiczy i nikt nie może jej pokonać, jest najlepsza. No ale to ma swoje plusy i minusy, sława, pieniądze i zaczęły się problemy z narkotykami, z alkoholem. Tak więc serial był super, super, super. Nie wiem, jaka będzie książka, mam nadzieję, że równie dobra albo nawet i lepsza, dlatego nie mogę się doczekać, jak się za nią zabiorę. Kolejna książka jest to praktycznie taka broszureczka. Jest to Mur Duchów. Jest to książka raczej dla osób dorosłych, mówiąca o bardzo ciężkich problemach przemocy fizycznej i psychicznej w rodzinie. Jest tu taki patriarchat rodzinny, czyli ojciec jest najważniejszy i oczekuje posłuszeństwa od całej swojej rodziny. I tutaj widzimy bodajże rodzina z córką wyjeżdżają na obóz archeologiczny. No i tam oczywiście zaczynają się jakieś problemy, dochodzi do tragedii, która przewraca wszystko do góry nogami. Moja mama tą książkę przeczytała, mówiła, że jest no bardzo ciekawa, ale bardzo też trudna, nie dla każdego i to nie jest jakieś proste czytadło. Trzeba tę książkę czytać naprawdę ze skupieniem, w ciszy. I tego się nie spodziewałam. Jest to nasza pierwsza opowieść graficzna, Fale. Możecie zobaczyć. No, ja nie jestem fanem tego typu książek, ale moja mama zaczęła lubić i interesować się właśnie powieściami graficznymi i postanowiła wybrać tą jako naszą pierwszą. Nie wiem, czy się za nią zabiorę. Może z zainteresowania zerknę, ale coś czuję, że mi się nie spodoba. W każdym razie ta książka mówi o surfingu, tutaj o przeżyciach bohatera oraz troszeczkę o historii surfingu. No i tyle. I teraz chcę Wam pokazać książkę, którą jestem bardzo, bardzo zainteresowana. Jest to Ukochane równanie profesora. Nie będę tutaj czytała imienia i nazwiska, przepraszam, bo prawdopodobnie przeczytam je i tak źle. Jest to japońska literatura piękna i już w styczniu przeczytałam jedną książkę, o której podpowiem Wam w podsumowaniu stycznia. Jest to Dziewczyna z kombini Sayaka Murata. I ta książka też mi się bardzo podoba, ale więcej szczegółów to w kolejnym vlogu. W każdym razie po tej książce stwierdziłam, że chciałabym troszeczkę więcej dowiedzieć się o literaturze japońskiej. Jest to książka bardzo popularna w Japonii, dostała też jakieś nagrody z tego, co czytałam. Mówi o bardzo dobrym, jeden z najlepszych profesorów matematyki, który ma tam swoje małe dziwactwa. Książki japońskie są zazwyczaj troszeczkę napisane w innym stylu niż nasze europejskie albo amerykańskie, ale wydaje mi się, że ja ten styl polubiłam, więc na pewno, na pewno ją przeczytam jak najszybciej dam radę, szczególnie że ta książeczka jest bardzo cienka, troszeczkę grubsza niż Dziewczyna z Konbini, ale ona ma tylko 190 stron. Milion cudownych listów. Jest to książka, która no, nie wygląda zbyt zachęcająco, szczególnie okładka. Jest ona kupiona z drugiej ręki za grosze. Zanim ją kupiliśmy, nie wiedzieliśmy, o czym ona jest. Po prostu była tania, pod młodzieżówkami, więc stwierdziliśmy, dlaczego nie, spróbujmy. Tak jak powiedziałam, to książka młodzieżowa, jest to autobiografia, mówi o nastolatce, u której wykryto zapalenie mózgu. Zostaje ona przywiązana w cudzysłowie do łóżka szpitalnego i postanawia pisać listy do obcych ludzi, żeby dać im trochę takiej otuchy w życiu i sprawić im przyjemność. I wydaje się, że ta książka będzie bardzo pozytywna. Mam nadzieję, że zakończenie nie będzie zbyt smutne, bo takich książek akurat nie lubię. Ale jak na młodzieżówkę wydaje mi się, że będzie się szybko czytało, nie jest ona gruba. Taka książka do pociągu, żeby szybko przeczytać, zabić czas. Wydaje mi się, że będzie ok. I kolejna książka, którą chciałam dostać, na którą się czaiłam, odkąd zobaczyłam w internecie jej opisy. Jest to Nasz ostatni dzień. Jest to książka młodzieżowa, mówi o świecie, w którym 24 godziny przed śmiercią dostajesz SMS-a, telefon z takową informacją i zasugerowaniem, żeby spędzić ten ostatni dzień najlepiej jak można. I mamy tutaj dwóch bohaterów, którzy się nie znają. Prawdopodobnie się poznają przez te 24 godziny. I to będą pokazane ich ostatnie 24 godziny. Jestem mega podekscytowana tą książką i jak tylko będę miała troszeczkę więcej czasu, że będę mogła się skupić na niej w 100%, na pewno się za nią zabiorę, bo ta książka z tych wszystkich to była jedyna, na którą naprawdę oczekiwałam. Przejdźmy teraz do troszeczkę trudniejszej tematycznie literatury. Jest to Lista Schindlera. Listę Schindlera oglądałam parę razy za młodu, a teraz mamy książkę. Lista Schindlera to są czasy II wojny światowej i ona w skrócie opowiada o Niemcu, który pomagał Polakom, Żydom przeżyć tą drugą wojnę. No i oczywiście miał bardzo dużo do stracenia, jednak nie poddawał się, po prostu nie rozumiał, dlaczego tak musi być. Według niego każdy człowiek był równy, czy jest równy. Mam nadzieję, że książka będzie napisana bardzo przystępnie, że nie będzie zbyt trudna, ale także będą różne ciekawe fakty historyczne.
Na pewno się za nią zabiorę, może nie teraz, ale w najbliższym czasie. Mówiąc o trudnych książkach, mam następną, Moja mroczna Vanesso. Nie wiem, ta książka ostatnio to jest hit na YouTubie. Wszyscy o niej mówią, większość osób ją zachwala. Moja mama powiedziała, nie, my tej książki nie będziemy mieć, wszyscy ją zachwalają, no kurczę, dlaczego iść w to, co wszyscy? Ale jednak była na nią promocja i jesteśmy, dobra, weźmiemy. Zobaczymy, czy faktycznie jest tak dobra, jak większość osób ją oceniło. Książka jest to thriller. Opisuje trudny temat, a mianowicie romansu uczennicy z nauczycielem, dokładnie nauczycielem literatury. Ja do tej książki jeszcze nie jestem przekonana, ale na pewno się za nią zabierzemy, no bo to jest już tak głośna książka, że no, jeżeli ktoś naprawdę lubi książki, chce być na bieżąco, to głupio byłoby jej nie przeczytać, więc jak tylko ją przeczytamy, to powiem Wam szczerą opinię, może nawet zrobię z tego specjalnego vloga, jeżeli ta książka jest aż tak specjalna. Kolejne książki z literatury tematów cięższych. Jest to książka Dyskretne szaleństwo. Moja mama już tutaj widzę zaczęła ją czytać, ale chyba bodajże jest na 12 stronie, więc jest na początku, początku, początka, początek, początku, Jezu, nie wiem, ale no, jest na początku, więc dużo o tej książce mi nie powiedziała. Powiedziała, że jest napisana całkiem przystępnym językiem, gdyż jest to literatura młodzieżowa. Mówi to o nastoletniej dziewczynie, która jest w ciąży i przebywa w zakładzie psychiatrycznym i tu są opowiedziane jej losy. Dlaczego tam została zamknięta, jeszcze nie wiemy, gdyż na początku książki o tym nie ma. Tutaj w opisie też tego nie znajdziemy. Jednak książka zapowiada się bardzo ciekawie. No, jeszcze nie czytałam książek o zakładzie psychiatrycznym, takim stricte, więc naprawdę jestem ciekawa, jak ta sprawa jest tutaj przedstawiona. I kolejną taką książką jest Don Tartt, Mały Przyjaciel. Ja już mam, gdzieś sobie zapisałam, o, Tajemną historię. Jest to fikcja historyczna. Tajemnej historii nie przeczytałam jeszcze. Mam ją u siebie na półce w Poznaniu. Moja mama przeczytała i jest wielką fanką tej książki, ale co do tego są podzielone opinie. Mówi o śmierci chłopca. Zostaje on powieszony na drzewie w ogródku i nikt nie może do tego dojść, dlaczego, co i jak. I 12 lat później jego siostra, która wtedy była no, praktycznie niemowlakiem, postanawia odkryć i dojść do tego, co się stało te 12 lat temu, dlaczego i kto powiesił tego chłopca na drzewie. Książka jest mosiężna, solidna i naprawdę ma dużo stron i naprawdę duży format, dlatego Trzeba na nią przeznaczyć troszeczkę więcej czasu. Z tego co wiem o tym autorze, akcja nie zaczyna się na samym początku, więc trzeba przebrnąć. I jest jeszcze jedna książka tego autora, na którego się czaimy, jest to Strzygieł, jednak jest dosyć trudno dostępna, a jak tak, to niestety za duże pieniądze, ale miejmy nadzieję, że znajdziemy jakąś fajną, ciekawą ofertę i zakupimy też Strzygła. Kolejna książka jest to także cegła, ile to ma stron, Boże, 800 stron, Mariam Metorsian, Dom, w którym. O tej książce nie wiemy totalnie nic, ani ja, ani moja mama, <laughs> tyle, że druczek jest po prostu mikroskopijny, więc tą książkę mnie się czytało długo i czytało. Nie słyszałam, żeby ktokolwiek mówił o niej na YouTubie, czy jakieś opinie były o tej książce. Jest to książka jest to książka widmo. Rosyjski autor, jakieś tutaj są napisane nominacje, jest to najlepsza powieść roku 2010 w Rosji, jakaś finalistka rosyjskiej nagrody Bookera. Więc mam nadzieję, że ta książka jest naprawdę dobra. No, w każdym razie zainteresowała nas okładka i to tylko dzięki tej okładce kupiliśmy tę książkę oraz dzięki cenie, ponieważ jest to książka z drugiej ręki. Miejmy nadzieję, że nasz gust okładkowy tutaj dobrze zadziałał i książka będzie <laughs> naprawdę ciekawa. Zostały mi 4 ostatnie książki, ale teraz przejdę do książek bardziej związanych z podróżami. Jest to Wiek męski zwycięski Arkady Fiedler. No i to jest książka autobiograficzna, tutaj z pięknymi zdjęciami właśnie Arkadego. Jest to jeden z najbardziej znanych podróżników, napisał około 30 książek. Ciekawostką jest, że ten oto pan mieszkał w Puszczykowie, czyli ja jestem z Poznania, więc to taki nasz sąsiad. I teraz w Puszczykowie nawet jest jego muzeum, w którym jeszcze nie byłam, ale może po przeczytaniu tej książki zdecyduję się dowiedzieć troszeczkę więcej o tym panu i zawitam do tego muzeum. Drugą książką podróżniczą jest Martyna Skóra, Podróże na własnej skórze. I o tej pani jeszcze do tej pory nic nie wiedziałam. Książka ma śliskie strony, jak taki przewodnik, album, bardzo dużo zdjęć. I to są takie jakby... Nie jest to książka mówiąca o jakimś jednym kraju, tylko o jakichś takich ciekawostkach z podróży. Na przykład mogę przeczytać Wam tutaj opis z tyłu. Martyna Skóra zamiast kupować stół do nowego mieszkania, w kredycie spakowała swoje życie w 20 kilogramów w bagażu i wyjechała do Gruzji, by pracować na rzecz kobiet i ich praw. Potem ruszyła dalej do Chin, Tajlandii, Tanzanii, Meksyku, na Fidżi i Malediwy. W ciągu 9 lat odwiedziła 49 krajów. Była wolontariuszką w Gruzji, pracowała społecznie w Tajlandii, w wiosce zniszczonej przez tsunami, instruktorką nurkowania w Meksyku i na Malediwach. Tego wydaje się mega ciekawie. Bardzo lubię taki tryb koczowniczy. Sama chciałabym zwiedzić tyle krajów, co ona zwiedziła. Już trochę mam za sobą, ale wiadomo, wolałabym więcej, więcej. No i mam nadzieję, że ta książka tak bardziej zmotywuje nas do podróżowania. Następna książka jest to książka tutaj z wydawnictwa Vesper. Jak oglądaliście moje poprzednie vlogi, mamy już sporą kolekcję od tego wydawnictwa. Oczywiście przepiękna, twarda okładka, ma oczywiście takie straszne ilustracje. Jest to mroczny retelling Alicji w Krainie Czarów, który rozpoczyna się ucieczką Alicji z zakładu psychiatrycznego. Więc wow, mamy już Alicję zwykłą, mamy Alicję po drugiej stronie lustra, mamy historię królowej Kier, którą czytałam i też Wam powiem w jednym z vlogów, a teraz czas na złą Alicję. Jezu, jestem tak zakochana w okładce, więc na pewno bardzo szybko się za nią zabiorę. I ostatnia moja książka jest to książka też kupiona z drugiej ręki, Poradnik pozytywnego myślenia. Możecie kojarzyć film oparty na tej książce z Bradleyem Cooperem i mówi to o mężczyźnie, który wychodzi z zakładu psychiatrycznego. Boże, bardzo dużo tych książek ma związek albo odgrywa się w zakładzie psychiatrycznym, zauważyłam. No ale dobra. W każdym razie wychodzi z zakładu psychiatrycznego, z tego co kojarzę miał chorobę dwubiegunową, no i próbuje rozpocząć normalne życie z pozytywnym myśleniem, a także odzyskać swoją żonę. Tyle mogę Wam powiedzieć o tej książce. Prawdopodobnie większość osób kojarzy film, więc książki nie trzeba przedstawiać. Słyszałam bardzo dobre opinie na temat tej książki, więc mam nadzieję, że książka dorówna filmowi i będzie to takie fajne, przyjemne poczytadło. I to już tyle książek na dzisiaj. Tak jak Wam powiedziałam, wybrałam te takie, co mi się wydawały najciekawsze, ale oczywiście zrobię kolejnego bookhaula z resztą książek, prawdopodobnie jeszcze do tego dojdą nowe. A ja już z powrotem zaczęłam normalnie czytać, więc mam nadzieję, że w przyszłym miesiącu będę miała Wam bardzo dużo do pokazania. Tak więc do zobaczenia w następnym vlogu. Mam nadzieję, że już niedługo. Buziaczki, pa pa!